Witam was w szybkim... No, w każdym razie <laughs> chciałem tylko powiedzieć, że razem z Oblivion znaleźliśmy bastion i fortecę koło siebie. Tak dosłownie, że aż po prostu ta forteca wygenerowała się tak jakby w bastionie, bo dotyka normalnie. A i od, z tego co pamiętam, prawie tygodnia nie było filmów. Więc napiszcie w komentarzach, co byście chcieli na następny film. Czy wiem, na przykład Manhunt, bo mogę zrobić Manhunta. Czy nie wiem, jakie pomysł. Nowe SMP na modach. Mamy 20 modów do jakby dyspozycji. W sensie nie dyspozycji, tylko możemy zrobić SMP po prostu na 22 modach. No i możemy... Nie wiem. Ja mam takie dwie propozycje, ale to jakby wasz wybór. Odcinek się kończy. A na temat filmu nie mam, jakby no, na temat to nie mam pomysłu. Dobra.